Cześć kochani. Jak zawsze czekam chwilkę, aż ktoś się pojawi. Drugi dzień naszego wyzwania. Jak ktoś będzie, to jak zawsze dajcie znać, że słychać. Myślę, że widać, ale że słychać i że wszystko ok. Drugi dzień naszego wyzwania. Przestaję się zadowalać byle czym. Kto z nami wczoraj nie był, nic straconego. Zawsze można dołączyć. Zawsze można odsłuchać to, co było. Wszystko jest na Facebooku, wszystko jest na YouTubie. Dajcie znać, jak się czujecie. Po wczorajszym szczególnie. Jak zawsze Chico też jest częścią naszego wyzwania. <laughs> Nie może go zabraknąć. Jak tam u Was plany na majówkę? U nas w Wiedniu przepiękna pogoda. Ja jestem troszkę mm, zmęczona, ale też w pięknej energii, ponieważ no, brałam udział w pewnych praktykach, nazwijmy to świadomości, łączenia się z tym oknem energetycznym, o którym wczoraj rozmawialiśmy i polegało one na studiowaniu ksiąg Zory. Może kiedyś Wam o tym troszkę opowiem. To niektóre z tych tomów akurat stoją tam za mną. No i akurat w tym Lag Bomer ym, chodzi o to, że zaczynamy o jedenastej wieczorem i kończymy ym, krótko przed wschodem u mnie w Wiedniu, czyli skończyłam o czwartej trzydzieści rano, ale okej, byłam już pobiegać, yy, to, czyli taka medytacja w ruchu, zrobiłam zakupy, jest siła, za chwilę się położę. Z czym dzisiaj przychodzę? Bo jak zawsze coś mi się pokazuje. Nie wiem, czy zawsze będziemy robić krótką część merytoryczną, ale dzisiaj poczułam, przeglądając pytania w odniesieniu do wczorajszego spotkania. I pojawiały się takie pytania typu, no ale właśnie, jak to jest, przestaję zadowalać się byle czym, czyli co? Chcę wszystkiego, mam wszystko, jestem wszystkim, ale wszystko też może być przecież negatywne. Czy to na pewno tak jest? O co w tym chodzi? Więc myślę, że króciutko powtórzymy sobie o głowie i o sercu. I jeżeli nawet powiesz, już to tyle razy słyszałam, słyszałem, tyle razy już o tym mówiłaś, To ja Ci mówię, że głowa zawsze powie, że nie ma potrzeby czegoś powtarzać albo że to nie działa, bo jest zbyt proste. Skoro tu jesteś, to posłuchaj. <laughs> Zanim przejdziemy do praktyki, obiecuję, że nie będzie długo. Aczkolwiek nie wiem, czy mogę tak obiecywać, szczerze powiedziawszy, bo zawsze jak się zgaduję z, mo- z jedną z moich przyjaciółek, gdzie tam się wymieniamy właśnie różnymi, nazwijmy to, wglądami, praktykami, każda z nas zawsze zaczyna nagranie, wiesz, ja tylko tak na chwilę, a potem <laughs> nagle robi się dwadzieścia minut. Nie, ale będę, będę szybciutko. Czyli jakiekolwiek pytania się pojawiają, czy to na pewno ma sens, czy to działa, czy, czy jakkolwiek, to pamiętaj, że zadajesz te pytania do głowy. I teraz, tu nie chodzi o to, żeby głowę negować. Ja w ogóle uwielbiam nasz umysł, uwielbiam głowę i gdybyśmy mieli głowy nie mieć, to by jej nie było, bo wszechświat się nie myli w swojej perfekcyjnej synchroniczności, także skoro mamy głowę, to mamy ją mieć. Ale chodzi o to, żeby jednak głowy używać do tego, do czego jest, tak? Jak przysłowiowy młotek, mogę kogoś zdzielić nim, zabić, poturbować, a mogę wziąć gwoździe i zbudować piękny dom na przykład, tak? To samo narzędzie. Czyli do czego go używam, jest tutaj kluczem. I teraz głowa nie jest narzędziem, które ma odpowiadać na pytania, czy mam to zrobić, czy aby na pewno. Dlaczego? Dlatego, że głowa da Ci milion przeróżnych wersji odpowiedzi, które jeszcze bardziej Cię zapętlają. Pamiętaj o tym takim, o tej przenośni, gdzie mówiłam, że koza y, krąży po tym labiryncie z żywopłotu, po czym nagle mówi, a co ja będę w ogóle szukać jakiegoś wyjścia z labiryntu i wygryza sobie dziurkę. No więc właśnie jak się zagubimy w głowie i w tych wszystkich pytaniach, opcjach i możliwości, to wygryzamy sobie dziurkę. Skoro koza potrafi, no to i my potrafimy. Czyli głowa nie jest naszym doradcą. Głowa jest takim, hmm, jakby to powiedzieć, egzekutorem. Nie wiem, czy to właściwie jest najlepsze słowo, ale jest tą, tym narzędziem, które otrzymuje zlecenia od serca. Szefem jest zawsze serce. Czyli jeżeli masz jakiekolwiek pytania i próbujesz znaleźć odpowiedź w głowie, to wchodzisz w miliony opcji, które są teorią i mogą być prawdą i nie muszą być prawdą. I jeszcze w najgorszym wypadku, jak się zaczepisz jednej perspektywy, to możesz sobie tą samospełniającą się przepowiednię, czyli przez ten filtr twojej prawdy wykreować. Czyli wracamy do naszego pakowania cukierków, ta sama kupa, ale różne papierki. Dlatego, że głowa wszystko zawsze wyobraża sobie na bazie tego, co już znasz, co już czułaś, co już doświadczyłaś, a że ma cię chronić, to zbiera przede wszystkim dane, które dotyczą tego, co cię, co cię niepokoiło, co cię zraniło, co było trudne. Czyli jakby te pesymistyczne opcje przerzucasz na przyszłość, która przecież ma być nieznaną. Po to ten most. My nie wiemy, gdzie on prowadzi, ale z drugiej strony, mimo że nie wiemy, czyli jakby ten znak zapytania jest, no nie wiem, jak to się skończy, nie wiem, co to będzie po czterdziestu dniach, z czymkolwiek się tutaj stawiasz do tych czterdziestu dni, tak? Czy to ta relacja, czy to ta praca, czy, czy mój biznes wypali, czy to tu, czy to tam. Tego nie wiemy i mamy tego nie wiedzieć. Ale to, co masz wiedzieć, <laughs> to jest z poziomu serca to zaufanie ponad logiką, dlatego ponad głową, że tam jest dobrze. Właściwie już jest dobrze. Tylko że jeżeli, skoro jesteśmy w tym procesie, że kroczymy po tym moście, to jeszcze tego nie widzimy w naszym świecie fizycznym, bo nie doszliśmy na ten drugi brzeg. Ale ufam i wiem i mam tą pewność, taką pewność nie arogancką, nie z ego, tylko z serca, że już jest dobrze i że wszystko, co jest, działa dla mnie, żeby mnie dokładnie zaprowadzić ku temu, co dla mnie najlepsze. Jeśli wchodzisz w głowę, to znowu wracamy do tego, że się chcesz nachapać byle czym. Bo wiadoma będzie byle czym. Będzie już tym, co przeżyłaś, co cię zraniło, co było problemem. I teraz twoim doradcą jest serce, po to je napełni- <laughs> właściwie napełniamy, ono jest pełne, po to je otwieramy, po to do niego wchodzimy, żeby tam poczuć, żeby tam przyszły nam obrazy, czasami to są słowa, czasami to są wizje. I wtedy, jak już w pewnym momencie poczujesz, na przykład to jest moje, moje na przykład, że no jednak ta relacja to już nie to, albo tak, ta praca jednak, cokolwiek jest twoim znakiem zapytania, to wtedy idziesz do głowy i mówisz, słuchaj kolego, jak to teraz zrobimy? Skoro mam odejść z mojej pracy, jak to zrobić najlepiej? Po to jest głowa. Kiedy wymówić pracę, kiedy, ile potrzebuję oszczędności, czy jeżeli biznes, no to jaka data najlepsza, jaka nazwa, zakup towaru, no nie wiem, różne, to już jest ta logistyka, to jest ten świat materialny i jak ja podchodzę już do tego projektu. Takie zarządzanie projektem. W korporacji to był zawsze z angielskiego product management, nie? Zarządzam projektem, czyli muszę jakieś tam cegiełki poukładać, ale nie pytam jej. Czyli jeszcze raz, ta metafora to jest piękny team. Serce ma pracować z głową, Ale serce jest doradcą, z serca płyną, płyną nam te odpowiedzi, płyną nam te odczucia, które są impulsami, bo serce ci nie poda całego planu i nie pokaże ci już od znowu całego mostu, bo nie o to chodzi. Nie potrzebujesz zresztą, bo jeżeli nurkujesz do serca, to już wiesz, że wszystko jest dla ciebie i jest dobre, a idziesz do głowy i mówisz, ok, ten, ten jeden krok, który mam teraz postawić, nie sto pięćdziesiąt, jeden, jak to zrobić najlepiej? Co potrzebuję? No, no żyjemy w tym świecie fizycznym, tak? Czyli jakie papiery, jaka logistyka, ile pieniędzy, cokolwiek w tym jest. Więc jeżeli teraz mówimy, że chcę wszystkiego, to z serca to jest tylko miłość. Z serca to jest tylko dobre. Tu nie może być nic negatywnego, bo w sercu, w twoim pierwiastku, twojej boskości, tego czym naprawdę jesteśmy z poziomu duszy, nie ma czegoś, co jest negatywne. Negatywne, negatywne mówię tak, bo tak naprawdę to, co negatywne, to jak to przerabiamy, staje się również pozytywnym, to jest właśnie to, co odkrywamy, to, co odsłaniamy i z czym się teraz też będziemy spotykać przez te czterdzieści dni. Ok? Dajcie znać, czy to jest jasne. Czyli wracając do metafory, nie wiem, czy ona płynie od Osho, ale ja to na pewno w książce Osho czytałam, ta, ta przypowieść, po raz kolejny przypomnę, o dwóch bezdomnych, którzy są w lesie i las zaczyna się palić. Jeden nie ma nóg, drugi jest niewidomy. I niewidomy nie wie, gdzie biegnąć, mimo że ma nogi, tak? Bo, bo nie wie, w którym kierunku, a bez nóg wie, no ale znowu nie ma nóg, więc też nie zdąży, aż las spłonie. Więc ten z nogami, niewidomy, bierze tego bez nóg, który widzi, na barana i mówi: ty mi mówisz gdzie, a ja biegnę. Serce jest tym na górze, ty mi mówisz gdzie, a ja jako umysł, jako głowa wykonuję, biegnę. Czyli serce mówi w lewo, w prawo, jak G P S. Jak G P S, kochani. Prosto i tam do celu, a umysł to te nóżki. Okej, no to tu, to tu, to, to tu te pa-, pa-, papierki, tu te wybory. Pamiętajmy o tym. Mam nadzieję, że to jasne. I teraz krótka medytacja, którą dzisiaj robimy. To, co mi się pokazało, jak zawsze, dajecie znać, czy wszystko ok, czy wszystko jasne, jak to czujecie. I na pewno każdy z nas ma te momenty zapętlania się w głowie, potem mówi po co. Każdy z nas już przeżył coś pięknego i może powiedzieć, że w życiu by tego tak nie zaplanował, tak by sobie nie wyobraził. I każdy z nas już wchodził w sytuację, gdzie poszedł czysto z głowy, mimo że intuicja mówiła coś innego, że mm, jakiś dyskomfort, coś tam było, ale głowa nie, wiesz, nie wypada, trzeba być miłym, trzeba być takim, tam zawsze jakieś różne opowieści <laughs> dziwnej treści.
I potem się okazało, że w sumie ta intuicja i to, co tam szło z serca, miało rację, nie? Bo trzeba było jednak nie wchodzić w ten biznes, nie pożyczać tych pieniędzy, nie przyjmować tej oferty, jakkolwiek. Okay? Doradca, wykonawca. Doradca, wykonawca. Ja widzę i mówię, gdzie biegniesz, a ty wykonujesz. Mam nadzieję, że wszystko jasne. I teraz krótka medytacja, którą dzisiaj sobie zrobimy, jest jakby medytacją klepsydry. Bo to, co mi się pokazało, to jakbyśmy taką, jak klepsydra, wiecie, nie? Co się piasek przesypuje, jak, jak ym, liczba osiem. I ósemka ma to do siebie, że może być nieskończonością, ale może być nieskończonością w kontekście błędnego koła, gdzie cały czas zapętlamy się w tą samą pętlę, w to samo błędne koło, a może być tą ósemką, czyli z numerologii, tą energią wojownika, biznesmena, szamana, mocnej manifestacji i egzekucji. Ok? I teraz zauważcie, że jakby zobaczyć tak głowa, jakby tu przy gardle było to zwężenie i później ta druga część ósemki przy sercu. I często właściwie gardło jest właśnie tym kanałem. Czyli jeżeli płynie energia z serca, to wyrażamy, tak? To jest ta inteligencja emocjonalna. Mówimy naprawdę to, czego chcemy, co czujemy. To są piękne słowa, które znowu napędzają piękne czyny i kreują ten pozytywny kanał energii. Jeżeli siedzimy w głowie i kręcimy sobie tam milion dziwnych filmów, to bardzo często mówimy coś, co w ogóle jest niezgodne z nami. Czasami jesteśmy tego świadomi i myślimy sobie, czemu właściwie to powiedziałem, czemu to powiedziałam, a czasami nawet nie wiemy. Ja na przykład mam taką tendencję, że jak z kimś rozmawiam, zdarza mi się, właściwie dosyć często i wcześniej nigdy nie wiedziałam dlaczego, że jakbyśmy sobie teraz w oczy patrzyli, to patrzę Ci w oczy i w pewnym momencie patrzę Ci tutaj. I każdy tak, wiecie, reagował, ale mam, mam jakąś plamę, coś tu nie tak. A dopiero później uświadomiłam sobie, że ja jakby chcę złapać falę serca i czasami jak ktoś coś do mnie mówi i nie klika mi, wiecie, nie klika mi coś. Ktoś coś do mnie mówi, jego ciało ma też pewną ekspresję i to są na przykład takie słowa, że właściwie nie wiesz, co z tym zrobić. Albo są to niemiłe, albo taki niby komplement, który w sumie nie wiesz, czy jest komplementem. No w tej sukience wreszcie fajnie wyglądasz. Czyli fajnie wyglądam, czy mam zrozumieć, że generalnie zawsze wyglądam do dupy? Czy to jest komplement, czy to jest bycie kąśliwym? Jak pojawiają się jakby takie niespójne części, to staram się zawsze jakby połączyć z falą, no bo przecież serce ma frekwencję, na tym polega koherencja, tworzymy też to pole elektromagnetyczne.
Poczuć, co do mnie mówi serce tej osoby. I wiele razy czuję w tym sercu na przykład lęk przed bliskością, ale ogromną potrzebę bycia kochanym. Um, czy, czy wiecie, jakieś takie, nie wiem za bardzo jak to powiedzieć, bo tu mam tą blokadę, czyli jak ta klepsydra, tu mi się zaciska, ale chcę być Twoją koleżanką, ale nie umiem tego tak do końca jeszcze wyrazić, albo moje ciało się spina. Każdy z nas to ma. Ja muszę powiedzieć, że przez większość mojego życia moja, moje słowa, a przede wszystkim mimika twarzy i, i, i ruchy ciała były absolutnie nie, jakby to powiedzieć, na tej samej fali, co moje serce. W ogóle nie pokazywały i nie wyrażały. I to są mechanizmy ochronne. I im bardziej wchodzimy do naszego serca i uczymy się, bo to jest nauka, trzeba się otworzyć, to nie jest tak, że jak wejdę do serca, to od razu mi się tu czakra gardła otwiera. Osoby, z którymi pracowałam, gdzie na przykład harmonizujemy portret, kojarzycie, że czasami też tu mamy energię, która daje taki, taki właśnie niespójny odbiór i to też fajnie można właśnie harmonizacją odblokować, ale nie musi być. Możesz pracować z medytacją i sama świadomie się obserwować lub sam świadomie się obserwujesz. Czy na pewno chcę to powiedzieć, czy to jest ze mną zgodne, ale jeżeli tu jest moja cała energia, to z tej energii tu to wyrażam. Czyli nie ten kierunek, że tu energia i wyrażę, tylko stąd to płynie. Ewentualnie mogę się posiłkować, tak, umysłem, jakie słowo jest najlepsze. Chociaż nawet w pewnym momencie nie, bo jak już wchodzimy w ten flow, to ja się na przykład nigdy nie zastanawiam i co mam powiedzieć, to powiedziałam. Potem i tak zazwyczaj nie pamiętam połowy, bo to w sumie właśnie, no ja jakby mówię, ale skądś to płynie. I nie ma to znaczenia, bo dokładnie to, co masz usłyszeć, to usłyszysz. Więc jakby, jak teraz już sobie siądziemy do tej medytacji, poczuj, zwizualizuj sobie już teraz właśnie taką jakby klepsydrę, która jest tutaj tym zwężeniem. Czyli tu mamy jakby, nie, energię i tu, i tu jest to zwężenie. Dobra? I zaczniemy sobie od tego obrazka. No to już siadamy, stoimy, jakakolwiek pozycja. Zamykamy oczka. Możesz sobie położyć ręce na sercu. O tym może kiedyś zrobię innego live'a, ale jeśli to robisz i jeśli czujesz, że lubisz mieć obie ręce, to lewa i prawa na lewej. Żeby zawsze prawa strona kolumny, czyli to miłosierdzie, to kim jestem, zarządzało egiem, ego, które wykonuje, czyli moje pragnienie i do serca. To taka mała wskazówka. No ale jeśli czujesz, że chcesz inaczej, to też rób inaczej. To możesz sobie położyć te ręce, możesz zupełnie w jakiejkolwiek pozycji. To jedziemy, kochani. Zamykamy oczka. Głęboki wdech nosem I głęboki wydech ustami. Rozluźnij Twoje ciało. Jeszcze jeden głęboki oddech. Zanurkuj powoli w tej pięknej otchłani ciemności pod Twoimi powiekami. I zwizualizuj sobie taką energetyczną klepsydrę w kształcie ósemki. Góra to głowa, zwężenie to gardło i dół to serce. Poczuj to. Oddychaj spokojnie. I zobacz całą energię. Mogą to być takie świetliste okruszki, iskierki, ziarenka piasku, złote lub białe, które są w Twojej głowie. Ile tam energii nagromadzonej. Ile tam przebywasz, ile tam siedzisz, ile pytań zadajesz i krążysz, i krążysz w naszym labiryncie. I powolutku poczuj, że wszystkie te ziarenka piasku opadają na dół, tak jakbyś właśnie przewróciła tą klepsydrę do serca. Poprzez to zwężenie w czakrze gardła. Cała energia powoli z głowy płynie do serca. I czuj, jak to jest, gdy to właśnie Twoje serce jest napełnione tą świetlistą energią.
Oddychaj do serca i czuj, jak każdy twój wdech napełnia je jeszcze bardziej. Wszystko, co w głowie, schodzi na dół. Jak to jest, kiedy zamieniamy ten kierunek? Kiedy to wszystko płynie z serca, a nie z głowy. Jak to jest mówić to, co czujesz, a nie to, co myślisz, że powinnaś powiedzieć. Jaka jesteś, jaki jesteś, gdy to nie lęk tobą kieruje. Gdy w relacjach nie ma niepewności, bo każdy jest posłańcem. Przynosi ci tylko wiadomość. Każda z nich jest dobra. Może być niemiła, ale jest dobra, bo jest dla ciebie. Jak to jest, gdy widzisz świat i innych z tego pryzmatu? Z serca. Tam są wszystkie odpowiedzi. Pozwól, niech ta energia przesypie się w tej klepsydrze. Jeszcze parę ziarenek zostało. Daj im spłynąć. Chcę wszystkiego. Mam wszystko. Jestem wszystkim. Kiedy wszystkie te ziarenka są w sercu, nie mam potrzeby zadowalać się byle czym. Chcę wszystkiego. Mam wszystko. Jestem wszystkim. Oddychaj do tego pełnego energii serca. Stąd płynie Twoja energia. Stąd płyną Twoje słowa i czyny. I tu są Twoje odpowiedzi.
Chcę wszystkiego. Mam wszystko. Jestem wszystkim. Głęboki oddech. Do serca. Do naszej pełnej klepsydry. Powolutku. Możesz do mnie wrócić. I czuj, jak to jest, jak przewracam. Jak to jest, jak to patrzę z serca. I ono nadaje ten kierunek. To są Twoje oczy. Dajcie znać, jak było, jak się czujecie. Drugi dzień wyzwania. Ogromne buziaki. Mam nadzieję, że mimo majówki, co prawda u nas krótsza, bo tutaj poniedziałek nie jest wolny, ale mimo wszystko będziecie się stawiać do tych wyzwań. Bo chodzi o to, żeby te czterdzieści dni zrobić w ciągu. Także to nie robimy tak, że trzy dni nie robiłam, a potem trzy dni naraz. Ten ciąg musi być zachowany. Bądźmy w tym razem, tym bardziej jeśli długi weekend, pójdziesz na spacer albo na leżaczek, zależy jaka pogoda, pooddychasz i stawisz się do wyzwania. <laughs> A gdy znowu pojawi się pytanie i wątpliwość, to sobie odwrócisz klepsydrę i przesypiesz piaseczek. Dzięki wielkie, kochani. Wpadam jutro. Buziaki, trzymajcie się. Pa!